Zdarza nam się wielokrotnie, rozmawiając z ludźmi, zarówno tymi niewierzącymi, jak i tymi, którzy podają się za wierzących, zdarza, zdarza nam się zwracać im uwagę na to, że ich życie dalekie jest od tego, o czym naucza na temat życia uczniów Chrystusowych Słowo Boże. I w tej chwili nieistotne są przyczyny, dla których wskazujemy na niewłaściwe ich życie, ale sam fakt, że takie ono jest. Czasami spędzamy na tych rozmowach wiele godzin i wydaje się, że ludzie, do których mówimy, rozumieją, ale nic nie zmienia się w ich życiu. Nie zmienia się ich postępowanie. Warto sobie zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje? Z jakiej przyczyny tak się dzieje? Co takiego jest w życiu tych ludzi, co nie pozwala im na jakiekolwiek zmiany? Jest kilka przyczyn i o tych kilku przyczynach chciałbym w tym krótkim przesłaniu powiedzieć. Najpierw sięgnijmy do Ewangelii Mateusza, do rozdziału szesnastego i Jezus pyta swoich uczniów w piętnastym wersecie: za kogo mnie uważacie? Za kogo mnie uważacie? To jest ciekawe pytanie. Uczniowie przecież z nim byli już dłuższy czas. Można powiedzieć, że biorąc pod uwagę chronologię Ewangelii, w granicach półtora roku, może dwa lata. To co, jeszcze nie wiedzieli, kim jest Jezus Chrystus? Jeszcze nie wiedzieli tego? Ale skoro Jezus zadaje im pytanie, to znaczy, że oni nie wiedzieli. Nie wiedzieli. Przyczyna, dla której chodzili, była jasna i prosta. Jezus ich powołał, a sposób, w jaki przeżywali te ostatnie półtora czy roku, czy dwa lata, był tak fascynujący, że nie odeszli. Chociaż wielu innych odeszło i wiemy o tym. Ale ta dwunastka pozostała. Widzieli cuda niesamowite, słyszeli niesamowite kazania, widzieli rzeczy, których przeciętny człowiek nigdy nie zobaczy na swoje oczy. To trzymało ich przy Chrystusie, ale Jezus wiedział, że to nie wystarcza. Także i dzisiaj wielu ludzi jest zafascynowanych jakimiś cudami, znakami, wydarzeniami, czasami jakimś kaznodzieją. Ale to nie wystarcza. Nie wystarcza, żeby właśnie, żeby być kim? Żeby być uczniem Jezusa Chrystusa. Bo ci ludzie często dają symptomy, że są takimi uczniami, ale tak naprawdę nimi nie są. Żeby być uczniem Jezusa Chrystusa, to trzeba wiedzieć, kim jest Jezus Chrystus. I tutaj niespodzianka. Na przykład wielu ludzi wierzących twierdzi, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem.
No to mamy niezły pasztet, niezły pasztet. Ale Jezus zadał im proste pytanie. Za kogo wy mnie uważacie? Nagle Szymon Piotr wyskakuje, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I wydawać mi się mogło, że cóż za niezwykły uczeń. No rzeczywiście po tych dwóch latach niemalże doszedł do prawidłowego wniosku. Ale nic bardziej mylnego. No to Jezus mówi: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza. Szczęśliwy jesteś, powiedzielibyśmy, bo nie ciało i krew objawiły ci to, czyli sam nie doszedłbyś do tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie, ten ci to objawił. Ho, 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 co za niezwykła historia. Czyli wynika z tego, że nawet ludzie, którzy byli blisko Jezusa, słuchali Go, dyskutowali z Nim, rozmawiali z Nim, jedli z Nim, spali wspólnie pod jednym dachem, byli świadkami niezwykłych kazań, byli świadkami cudów, nie byli w stanie zrozumieć, kim jest Jezus z Nazaretu. Czyli jest potrzebne objawienie, które pochodzi z samego nieba. Objawienie, które pochodzi od Ojca. To jest niezwykle ważne, abyśmy mieli świadomość, że żaden człowiek, nawet ci, którzy zasiadają w kościelnych ławkach, jeśli nie mają objawienia, kim jest Jezus Chrystus, nigdy nie będą Jego uczniami. Dlaczego yy, można powiedzieć, tak twardo stawiam tę sprawę? Dlatego, że nie możesz być uczniem kogoś, o kim nic nie wiesz. Nie możesz być uczniem człowieka, który jest ci obcy tak naprawdę. Owszem, fascynuje cię, ale nic o nim nie wiesz. Nie masz pojęcia, kim jest. Więc skąd masz pewność, że warto go słuchać, że warto za nim pójść? Jezus powiedział Piotrowi, że na tym fakcie, iż Jezus jest kimś niezwykłym, jest Synem Bożym, Bóg zbuduje sobie swój Kościół, swoje zgromadzenie, swoją eklezję, jak mówi nam Greka. Bez objawienia tego, kim jest Jezus Chrystus, nie pójdziesz za Jezusem. W jakimś momencie po prostu się zmęczysz, znudzisz. W jakimś momencie dojdziesz do wniosku, że jest wiele innych ciekawych zajęć. Jest wielu innych ludzi, którzy też fascynujące rzeczy robią.
Ale jest tylko jeden Mesjasz, jeden Syn Boga żywego. Jest to Jezus z Nazaretu. Ale do tego sam nie dojdziesz, to musi przyjść jako objawienie z góry. Sam Jezus Chrystus trochę wcześniej, w jedenastym rozdziale tejże Ewangelii Mateuszowej mówi tak. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mojego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce to objawić. A więc nie możesz być uczniem Jezusa Chrystusa, nie możesz pójść za Jezusem Chrystusem, jeżeli nie zostanie ci objawione, kim jest Bóg i kim jest Jego jedyny Syn. Jedyny Syn. Jak możesz przyjąć, jak dalej Chrystus mówi, jarzmo, Jego jarzmo na siebie, skoro masz do czynienia ze zwykłym człowiekiem, a dlaczego masz chodzić z nim w jednym jarzmie? Jest tylu ciekawych innych religijnych przywódców, że trudno spośród nich wybrać. Jezus musi mieć coś wyjątkowego, musi być kimś wyjątkowym, żeby za nim pójść. Ale do tego nie dojdziesz własnym rozumem. Dlatego, że to nie jest człowiek, to nie jest istota z tego świata. On przyszedł z nieba. Sam o sobie tak powiedział. Kłamca? Jeżeli kłamca, nie warto go słuchać. Ale jeżeli prawdę, prawdę powiedział, to mamy kłopot, jeśli mu nie uwierzymy. Nie ma żadnego powodu, aby stwierdzić, że Jezus w swoim, w swojej służbie na ziemi kiedykolwiek skłamał, kogokolwiek oszukał, kiedykolwiek powiedział nieprawdę. Więc jeżeli On mówi, że On przychodzi z nieba, to mówi prawdę. A jeżeli przychodzi z nieba, to nie możesz własnym ludzkim rozumem zrozumieć tego, kim On jest. Musi razem z Nim, z Jezusem Chrystusem przyjść do ciebie Jego objawienie. I teraz dochodzimy do kolejnej rzeczy niezwykle ważnej. Skoro już wiesz, kim jest Jezus Chrystus, skoro wiesz, skąd się wziął, to teraz stajesz przed decyzją. Jezus powiedział, Mateusz szesnaście, dwadzieścia cztery, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Teraz możesz podjąć decyzję. Teraz, kiedy uwierzyłeś, kiedy przyszło objawienie z nieba, kiedy Duch Święty cię wypełnił, kiedy narodziłeś się na nowo, kiedy stałeś się dzieckiem Bożym, Chrystus mówi, no to chodź teraz za mną. Chodź za mną.
Weź swój krzyż na siebie i mnie naśladuj. Bo tylko w tym momencie masz siłę i moc do tego, aby to uczynić. Tylko w tym momencie jesteś w stanie być prawdziwym naśladowcą Jezusa Chrystusa. Tylko w tym momencie też masz motywację, aby pójść za swoim Zbawicielem. No bo za kim pójdziesz? Kiedy wielu uczniów od Jezusa odeszło, twierdząc, że zbyt twarda jest mowa, którą usłyszeli, Jezus zapytał dwunastu, czy i wy chcecie odejść? Co powiedzieli wtedy? Panie, ale, ale dokąd my pójdziemy? Przecież tylko Ty masz słowa życia wiecznego. Oni wtedy to wyznawali jako ludzie, którzy, można powiedzieć, byli w drodze. Oni nie mieli jeszcze objawienia, kim jest Chrystus, ale w tym, kim był, co robił, co mówił, widzieli kogoś, kto miał słowa życia wiecznego. Tak. Pójdę za człowiekiem, pójdę za Mesjaszem, pójdę za Zbawicielem, który ma słowa życia wiecznego, bo tylko za nim warto pójść. Ale pójdę za nim wtedy, kiedy będę wiedział, że to jest właśnie On, Syn Boży. Dlaczego wielu ludzi niewierzących nie chce pójść za Jezusem? Bo oni nie wiedzą, kim jest Jezus. Bo nie mają pojęcia. Dlaczego nie wiedzą? Oczywiście przyczyny są różne. Można wymienić kilka. Najważniejsza, nikt im nie powiedział. Nikt im nie powiedział. Nie było tych, którzy ogłosiliby im prawdę o tym, kim jest Jezus Chrystus. Jeżeli spotykasz ludzi, to nie rozmawiaj z nimi o ich grzechu. Zacznij od tego, że jest dla ich życia rozwiązanie. Że jest dla ich życia ktoś, kto może zmienić całkowicie ich życie. Oni wiedzą, że są grzesznikami. Oni nawet grzech nazywają grzechem. Oni nie potrzebują kolejnego sędziego. Oni potrzebują rozwiązania. I Jezus jest rozwiązaniem, ale oni muszą usłyszeć, że takie rozwiązanie istnieje, że jest osoba, jest człowiek, Syn Boży, Bóg wcielony, który jest w stanie pomóc im, autentycznie pomóc. Druga przyczyna, bardzo ważna, nie mają objawienia i to dotyczy zarówno ludzi niewierzących, jak i tych ludzi, którzy uważają siebie za wierzących, ale zasiadając w kościelnych ławkach tak naprawdę nie wykazują żadnego zainteresowania życiem z Bogiem, życiem z Chrystusem. Nie mają objawienia, kim jest Jezus. Owszem, czytają, czasami bardzo dużo czytają. Czasami zadają bardzo mądre pytania. Czasami widać w ich oczach, że mają pragnienie, ale nie mają odpowiedzi. Dlaczego nie mają objawienia? Dlatego, że nie udzielono im tego objawienia. Bóg nie udzielił im objawienia. Dlaczego? Nie wiem. Nie wiem. W niektórych przypadkach można powiedzieć, że to objawienie być może mi udzielono, ale sytuacja, w której się znaleźli, niestety, niestety sprawia, że bardziej widzą zło niż słyszą Słowo Boże. Co mam na myśli? Mam na myśli świadectwo, jakie wydaje Kościół, jakie wydają ludzie wierzący. Czasami to świadectwo jest tak przytłaczająco złe, tak przytłaczająco podłe, że ludzie wierzący, którzy gotowi są usłyszeć, gotowi są przyjąć Boże objawienie, są przytłoczeni, są przerażeni tym, co widzą. Ja wiem, o czym mówię. Wiem, o czym mówię. Widziałem ludzi, którzy autentycznie się nawrócili, którzy czynili kroki wiary i dostawali takie ciosy od tak zwanych wierzących, że nie byli w stanie się podnieść z tego. Mam tylko cichą nadzieję, że Bóg o takich ludziach nie zapomina, że się o nich troszczy, bo to często przecież nie ich wina, że tak zwani wierzący niszczą ich wiarę, a właściwie początki ich wiary. Pytanie, czy ci, którzy to robią sami, kiedykolwiek mieli objawienie, kim jest Jezus Chrystus, czy tylko swojej religijności potrafili innych zabijać ciosami, których nigdy nie powinni byli zadać. Zbyt dużo chodzi po świecie ludzi poranionych przez tak zwanych wierzących. To przykre, smutne, ale to jest też niesamowite oskarżenie wobec tych, którzy dopuścili się takich rzeczy i dopuszczają się, nie bądźmy, nie bądźmy ślepi i głusi, dopuszczają się nadal takich sytuacji. Ja jednak wierzę w to, że Bóg, który przed założeniem świata znał nas po imieniu, wiedział, kim jesteśmy, że nie pozwoli na to, aby zginął ktokolwiek, kto zginąć nie powinien, kto zginąć nie musi. Nie, nie jestem zwolennikiem tego, że Bóg jednych stworzył do zbawienia, innych na potępienie. Tak, znam ludzi, którzy nauczają takich bzdur, ale one nie mają nic wspólnego z Bożym Słowem. Wierzę, że Bóg każdego człowieka widział przed założeniem świata. I wierzę, tak jak mówi Biblia, że Bóg chce, aby wszyscy, wszyscy doszli do poznania prawdy, aby każdy człowiek został uratowany, aby każdy człowiek został zbawiony.
Ale niestety tak się nie dzieje. Nie wszystkie przypadki jesteśmy w stanie sobie wyjaśnić. Nie wszystko potrafimy zrozumieć, a to z prostej przyczyny, ponieważ my nie znamy ludzkich serc. Nie wiemy, co nimi kieruje. Nie mamy pojęcia, co człowiek tak naprawdę myśli. Ale ja wierzę, że Bóg, który własnego Syna nie oszczędził i pozwolił, aby go ludzie, podli ludzie przybili do krzyża, podli, czyli my po prostu, przybili do krzyża, żeby, żeby ten Bóg nie chciał zbawiać ludzi. Tak On chce. Naprawdę chce. Czy wiesz, kim jest Jezus Chrystus? Nie, On nie jest jeszcze jednym z przywódców religijnych. Chrystus nie jest też tym, który założył jakąś religię pod tytułem chrześcijaństwo. Chrystus nie jest moralnym nauczycielem. To jest Bóg wcielony. On przyszedł z zupełnie innej rzeczywistości, aby wszystkim tym, którzy Go słuchali, patrzyli na Niego, aby tym wszystkim, którzy dzisiaj czytają o Nim i czytają Jego słowa, objawić, kim naprawdę jest Bóg i jaki naprawdę jest. Nasze wyobrażenia o Bogu są czasami tak strasznie głupie, że aż wstyd. Ileż to widziałem wizerunków Boga, starzec z siwą, długą brodą, aż prosi się, żeby mu eutanazję zrobić, prawda? No co za bzdury! Skąd mamy takie pomysły? Bóg jest duchem i On w duchu chce mieć z nami społeczność. Człowieku, możesz mieć społeczność z Bogiem, możesz z Nim naprawdę rozmawiać, możesz z Nim być, możesz z Nim żyć. O ile uwierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Amen.